Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, w studiu witam Annę Konstantynowicz, właścicielkę franczyzy edukacyjnej Emotka. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, witam.
Dzisiaj, proszę Państwa, o talentach i mocnych stronach będziemy rozmawiali, ale w kontekście oczywiście dzieci. Czy taka praca nad talentami i mocnymi stronami od samego dzieciństwa, właśnie od którego roku życia najlepiej, żeby rodzice popracowali nad właśnie mocnymi stronami i talentami?
Myślę, że od samego początku, jak tylko dziecko zaczyna się już przemieszczać, mówi i zaczyna się gdzieś samodzielnie bawić, to warto na to zwracać uwagę, dlatego że kiedy wiemy, jakie mamy talenty, jakie mamy mocne strony, to jesteśmy po prostu szczęśliwi, bo talent, ja bardzo lubię taką definicję, że talent to jest właśnie dar, który mamy, który robienie tego czegoś, tego naszego daru właśnie sprawia nam ogromną radość, a dodatkowo robimy coś dobrego dla świata, robiąc właśnie to, co jest naszym talentem. Więc kiedy wiemy, co to jest, to coś, co nas kręci, co nadaje sens naszemu życiu i jeszcze wnosi coś dla innych, no to możesz sobie wyobrazić, jak się czujemy wtedy.
No, ja trochę wiem, bo akurat w moim życiu było tak, że rodzice bardzo mocno inwestowali w moją pasję do radia i telewizji. Jak widać, dzisiaj już jako dorosły 42-letni mężczyzna prowadzę firmę, która zarabia pieniądze na tym. Ale rzeczywiście od dziecka było tak, że rodzice zawozili mnie do różnych stacji radiowych, żebym mógł patrzeć, jak dziennikarze to robią. I jestem im bardzo, bardzo za to wdzięczni. Aczkolwiek szkoła niekoniecznie była dobrze nastawiona do moich pasji i talentów. I sobie tak teraz myślę, że gdyby połączyć szkołę i rodziców, którzy inwestują w taką edukację dziecka właśnie związaną z talentami i pasjami, to w dorosłości mielibyśmy same szczęśliwe osoby.
Dokładnie, no zgadzam się.
Zgadzasz się z tym? Z moją teorią?
Tak, myślę, że to by było doskonałe połączenie. No, niestety nie zawsze jest to możliwe, nie? Żeby gdzieś tam to wszystko szło w parze ze sobą, ta współpraca szkoły z rodzicami.
Szkoły na przykład z rodzicami, tak? No ale rodzice jednak mają duży wpływ, prawda, na rozwój dziecka.
Zdecydowanie rodzice mają duży wpływ, więc warto tutaj na to zwrócić uwagę, bo kiedy dziecko wie, co lubi i może to robić, no to naprawdę to bardzo mocno wpływa na jego poczucie własnej wartości i to sprawia, że ono może no, z odwagą sięgać po różne rzeczy i też kiedy korzystamy z tych naszych talentów, z tych naszych mocnych stron, realizując różne rzeczy, to po prostu nam to wychodzi łatwiej, nie? No bo jak coś jest takie moje, ja czuję, że mi to dobrze idzie, no to zwyczajnie łatwiej jest sięgnąć po ten sukces.
A jak rodzice mogą wspierać dzieci właśnie w odkrywaniu mocnych stron i talentów?
Przede wszystkim obserwując i patrząc, co właśnie sprawia frajdę dzieciakom tak naprawdę, nie? Czyli stwarzając tą możliwość eksplorowania świata, doświadczania różnych rzeczy, czerpania z różnych doświadczeń i też myślę, że potrzeba takiej elastyczności trochę, żeby nie bać się tego, że to moje dziecko, okej, dzisiaj chce grać w tenisa, a za 3 miesiące już chciałoby w piłkę nożną. No ono musi gdzieś sprawdzić, czy to lubi, czy tego nie lubi, musi gdzieś się tego dowiedzieć, nie? Więc myślę, że taka elastyczność, takie właśnie otwieranie dzieciakom tego świata, no to jest właśnie to, czego one potrzebują, żeby doświadczyć i żeby po prostu poeksplorować i sprawdzić.
A emotki jak pomagają dzieciom w odkryciu właśnie mocnych stron?
No na emotce to my bardzo dużo o talentach rozmawiamy i o mocnych stronach i takie pytanie, co lubisz robić, co ci sprawia frajdę, kiedy dzieciaki przychodzą do nas na początku, naprawdę sprawia im dużą trudność i one naprawdę nie wiedzą. To jest zaskakujące wręcz. Ale w trakcie, jak im więcej o tym rozmawiamy i one widzą, że tak naprawdę tym talentem to nie musi być coś, wiesz, wielkiego. To nie program Mam Talent, gdzie przychodzą ludzie, którzy naprawdę robią ekstremalne rzeczy, tylko takie zwykłe czynności mogą być ich talentem, tak?
Czyli na przykład pasja do, nie wiem, rysowania. Albo na przykład dziewczynka lubi czesać włosy, albo chłopiec. To można odkryć to jako mocna strona i talent, który może później przełożyć się na to, że będą na przykład super fryzjerami i stylistami, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie, ale też takie rzeczy jak umiejętność słuchania, jak bycie dobrym kumplem, jak empatia, nie?
Mhm.
Więc to nie tylko takie zawodowe.
Zawodowe, tylko takie też życiowe w kontakcie z innymi osobami.
Dokładnie tak.
To mi się podoba.
Mhm.
Bardzo fajne. Tak sobie teraz myślę, że gdyby nas tak uczono, gdy byliśmy dziećmi, to naprawdę byłoby super. Byśmy uniknęli wielu kłopotów w życiu, mam wrażenie.
Tak, zobacz, jak łatwo jest podejmować decyzje, kiedy wiesz, jakie masz talenty, nie? Bo wtedy wiesz, co chcesz robić, wiesz, co cię kręci, wiesz, co ci sprawia tą satysfakcję, wiesz, gdzie ci będzie łatwiej, gdzie chcesz być tak naprawdę.
Tak.
Więc talenty są też właśnie po to, żeby pomóc nam podejmować te decyzje.
A jak wyglądało to w twoim przypadku? Odkrywanie mocnych stron i swoich talentów w kontekście też założenia właśnie emotek?
Tak, no ja mogę powiedzieć, że jestem na swoim miejscu i rzeczywiście ta moja zmiana z korporacji na prowadzenie własnej firmy i to prowadzenie firmy, która zajmuje się właśnie rozwojem dzieciaków, to był strzał w dziesiątkę, bo ja uwielbiam to, co robię. Ja mogłabym od rana do wieczora pracować i robić, zajmować się właśnie tym, bo to jest to, co mnie autentycznie kręci, więc i nadaje sens mojemu życiu. A dodatkowo dzięki temu, że dzisiaj prowadzę franczyzę, to mam też ogromną satysfakcję z tego, że mogę do tego zaprosić też i inne osoby, które też mogą czerpać właśnie satysfakcję, robiąc tak naprawdę to, co ja. Więc dzięki temu możemy znowu edukować kolejne dzieciaki, kolejnych rodziców. Więc tak sobie myślę, że dzięki temu, że kiedyś podjęłam tą decyzję, no to ta kula śniegu zaczyna się toczyć i coraz więcej tego dobra i coraz więcej tej świadomości w świecie. Także cudnie mi to zagrało.
No to cieszę się, bo ja mam podobnie tutaj. Nawet sobie znalazłem pojęcie na to, że to nie jest pracowanie, tylko pasjonowanie. Czyli idę do pasji, <laughs> pasjonuję.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję. Powiedz jeszcze, gdzie jesteście i jak rodzice mogą się z wami skontaktować, gdzie mogą zapisać dzieci na zajęcia?
Dzisiaj jesteśmy w Warszawie, na Wawrze, na Białołęce, w Markach, w Mińsku Mazowieckim, a także w Białymstoku. Ale zapraszam nie tylko rodziców, ale zapraszam też osoby, które chciałyby otworzyć swój własny ośrodek i też tak pięknie z pasją wspierać dzieciaki. Informacje o Emotce znajdziecie na stronie emotka.edu.pl.
Zapraszamy. A o tym wszystkim opowiadała bardzo ciekawie Anna Konstantynowicz, właścicielka franczyzy edukacyjnej Emotka. Dziękuję ci, Aniu.
Dziękuję.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. Do usłyszenia, do zobaczenia.